Panie prezesie, jesteśmy po meczu. Myślę, że wynik satysfakcjonujący dla nas. Dosyć przekonujące zwycięstwo, chociaż mecz był dosyć zacięty i jakby wynik tego nie odzwierciedla do końca.
Oczywiście mecz był zacięty, obie drużyny pokazały dobre umiejętności, biorąc pod uwagę oczywiście mm, poziom, który generalnie reprezentują piłkarze, bo to są piłkarze czwarto i, z czwartych i niższych lig, ale uważam, że niektórzy, część przy, przynajmniej wykazała duże umiejętności. Oczywiście również koledzy z Poznania, natomiast to zwycięstwo cieszy. Czy za wysokie trzy zero? No, stworzyliśmy jednak kilka sytuacji. Te bramki padły po ładnych akcjach, to trzeba powiedzieć. Jestem tutaj zbudowany, że ci, ci nasi zawodnicy, młodzi ludzie potrafili tak bez y, wielkich treningów, bez przygotowań, ponieważ oni nie mieli okazji z sobą grać razem, a jednak się rozumieli na boisku, czyli wykazali tutaj swoje umiejętności piłkarskie, od razu wkomponowując się w nową drużynę.
No, postawa zespołu było widać na boisku bardzo dobra. Trener nakreślił nam pewne schematy, które udało się przenieść na boisko i czego efektem było okazałe zwycięstwo i z tego na dzień dzisiejszy się cieszymy, aczkolwiek wiemy, że to jest dopiero malutki kroczek w drodze do tego, co, co mamy yy, zdobyć.
Jeśli chodzi o skład zespołu, no nazwiska znane z boisk głównie czwartej ligi. Trudno wam było się zgrać jakby od samego początku, czy jakby ta chemia była już widoczna od tej pierwszej konsultacji? Jak to wyglądało?
Yy, no wiadomo, im więcej tych konsultacji, tym lepiej dla nas. Yy, pierwsza połowa nie była może tak ta, yy, tak okazała, jakbyśmy chcieli, bo, bo docieramy się gdzieś tam, i, i, ale fajnie to wyglądało moim zdaniem, jak na pierwszy raz całkiem.
Całkiem spoko.
Tak, to był wymagający rywal z Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej. W pierwszej połowie szczególnie pokazał, że, że potrafią, mają jakość jak na, na zespół też podobnie jak my zbudowany. Rozmawiałem z trenerami przed meczem, też mieli jedną konsultację, a więc bardzo trudno jest zjednoczyć w krótkim okresie czasu zawodników z różnych drużyn, ale my, ja jestem strasznie zadowolony z drugiej połowy, bo w drugiej połowie zagraliśmy poprawnie, taktycznie, bardzo fajnie. Troszeczkę jest mankamentów, jest błędów, ale przecież na którym poziomie ich nie ma. No będziemy starali się nawiązać do tych dobrych tradycji, które Kujawsko-Pomorski Związek w Regions Cup no, podtrzymuje, czy, czy, czy ma, bo wiemy doskonale, że dwa razy było to Mistrzostwo Polski. Przed nami kolejny mecz. Jeżeli pozwoli nam czas i, i, i tu będzie zgoda ze związku, będziemy starali się zrobić jeszcze jedną konsultację, żeby jeszcze tych chłopaków bardziej scalić, zjednoczyć. Niech sięgają po swoje marzenia.